Drogi panie profesorze, w pierwszej kolejności chcę bardzo podziękować, że możemy się teraz spotkać.
Tak.
Ja mam ten zaszczyt, że reprezentuję całą społeczność Akademii Leona Koźmińskiego i reprezentuję młodsze pokolenie, ale proszę pamiętać, że młodsze pokolenie będzie i pielęgnuje, i będzie zawsze pielęgnowało całe pana do, życie i dokonania. I chciałem bardzo serdecznie panu złożyć ogromne życzenia zdrowia, pomyślności i jeszcze wielu, wielu lat życia, bo dziewięćdziesiąt dziewięć to jest wspaniały wiek, ale my żądamy więcej. Także proszę, proszę się trzymać w zdrowiu, proszę pamiętać, że jest pan z nami myślami. Myślimy o panu codziennie, albo prawie codziennie, bo mamy takie dni, kiedy się bardzo dużo dzieje, ale jest pan z nami cały czas. Myślimy o panu, trzymamy kciuki za pana zdrowie, za książkę, która absolutnie musi powstać. I proszę pamiętać, że jest pan zawsze i wszędzie rodziną najbliższą naszej uczelni i jest pan no, tym, tym jedną z najwa-, jednym z tych filarów całej naszej uczelni.
Wydaje mi się, że pan prorektor znakomicie to ujął i możemy zupełnie, zupełnie śmiało powiedzieć, że no jesteś dla nas no, swego rodzaju symbolem tego wszystkiego, co jest, co jest cenne. To znaczy jesteś dla nas symbolem patriotyzmu, symbolem takiego niezłomnej walki i naukowej doskonałości.
I przede wszystkim, szanowny panie profesorze, wraz tutaj z obecnym Kasprem, przewodniczącym samorządu, ja jestem właśnie w zarządzie, jak i całej społeczności studenckiej, można powiedzieć nawet braci studenckiej, chcielibyśmy bardzo panu podziękować za wieloletnie współtworzenie renomy naszej uczelni oraz wychowanie kilku pokoleń studentów. Mimo to, że ich nie poznaliśmy, tak czujemy się moralnie zobowiązani, żeby też powiedzieć parę słów o tym, że, że jesteśmy panu wdzięczni, że taki przykład pan nam dał całym swoim życiem i całym swoim dorobkiem naukowym. Powiem szczerze, że jako młody człowiek dalej parę razy też jeszcze teraz byłem w Muzeum Powstania Warszawskiego i za każdym razem jak tam wchodziłem i zobaczyłem, widziałem to pana zdjęcie, to czułem taką pride of Koźmiński, można to ująć w tym, w tym, w tym sformułowaniu i mocno się też identyfikuję z wartościami patriotycznymi z racji właśnie powiązań rodzinnych, gdzie to brat pradziadka walczył w armii Andersa i przez Monte Cassino i Tobruk wywalczył sobie wolność w Argentynie. I w tym szczególnym dniu chcielibyśmy panu życzyć dużo zdrowia, siły i przede wszystkim rychłego spotkania w murach na Jagiellońskiej. Wszystkiego dobrego.
Jak najwcześniej, jak najszybciej na Jagiellońskiej.
No to, to akurat sobie wszyscy życzymy.
A,
Tak.
Kochani moje, jestem szalenie wdzięczny. No oczywiście moje życie było niesłychanie skomplikowane. No poza tym okrutne historie, prawda, ten pobyt prawie dwuletni w Związku Radzieckim, prawda, który był, w którym była ta potworna śmiertelność, to była straszna historia, ale udało mi się to przeżyć, no i ja jako tako do, wrócić, prawda, do, do zdrowia, w każdym razie w takim stopniu, że jestem w stanie w dalszym ciągu pisać, co dla mnie jest szaloną radością.
zdrowia.
Jeszcze jak studiowałem, to już marzyłem o tym, żeby skończyć studia i, do, do, i dojść do stanowiska, prawda, profesora. To jest naj, naj, najpiękniejszy zawód, prawda. Ja życzę wam, moi koledzy, żebyście tak, tak długo, prawda, mogli, jak tylko można, prawda, wykładać. A wykładać można, prawda, jednak bardzo późno przecież.